Siemano widzowie, dzisiaj chciałem wam pokazać moje kulki i zestawy, które będę używał jutro, bo jadę jutro na łowisko karpiowe Strupino. I ogólnie powiem wam tak, jeżeli jedziecie tam, to najlepsze kulki to są po prostu Oriental, nie ma po prostu nic lepszego. Właściciel też na nie łowi i są po prostu super. I więc tak, pierwszy zestaw mam na Pop-Up Oriental piętnaście milimetrów. To jest Ronnie Rig na plecionce fotulinie. Kulka mi spadła jeszcze. Wygląda tak, jeszcze go trzeba naprostować przed parą. Wygląda tak. A drugi zestaw to mam Slip, Slip Riga. Yy, też w otulinie. Tam często kamienie są. No i ten slip rig wygląda tak. Tylko że jeszcze równiej kulki muszę dać. Haczyk to jest longshank, dwójka. Wygląda to tak. No i jadę na trzy dni. Albo sobot-, od soboty do poniedziałku, albo od piątku do niedzieli. Życzę wam wszystkim dobrych połowów, a ja lecę się pakować. Siemano.